Cześć! Jestem dzisiaj w klubie Cube Squash and Fitness w Lublinie, gdzie będę brała udział w lekcji w butach Kangoo Jumps. Lekcji udzieli mi licencjonowana trenerka pani Anna Dyś. Oglądajcie! Co to jest Kangoo Jumps i z jakimi sportami jest powiązane?
Kangoo Jumps to jest nowoczesna forma fitnessu, która w tym momencie uprawiamy ją w takich specjalnych butach. But jest na specjalnej sprężynie. Sprężyna jest z tak zwanym systemem IPS, który stworzył kanadyjski ortopeda i stworzył dlatego, że był bardzo miłośnikiem biegania, a miał problemy ze stawami i coś musiał sobie wykombinować. I tak sobie tworzył sprężyny wszelakiego rodzaju i w tym momencie od 94 roku mamy takiego buta, w którym możemy sobie skakać i dzięki temu mamy odciążone stawy w granicach 80% i można śmiało powiedzieć, że fitness Kangoo Jumps wywodzi się od różnych sportów biegowych.
Okej, no właśnie miałam się pytać, jakie są przede wszystkim korzyści wynikające w ćwiczeniach w tych butach?
Korzyści, tak jak już wspomniałam, pierwsza podstawowa jest to amortyzacja stawów kolanowych, kręgosłupa, który jest odciążony w granicach 80-70% w stosunku do zwykłego obuwia biegowego, które ma w granicach 30%.
Mhm.
Więc jest to bardzo duża, duża korzyść dla osób, które lubią energetyczne zajęcia, natomiast nie bardzo mogą i nie mają satysfakcji ćwiczenia czy biegania tak tradycyjnie w terenie, więc wtedy mogą założyć na przykład takiego buta i spokojnie mogą sobie wyjść w teren czy przyjść na salę, tak jak tutaj to robimy, i ćwiczyć bez obciążeń.
Aha. Mhm. Mhm, mhm.
Tych korzyści jest bardzo dużo, zaczynając od bardzo dużego wydatku energetycznego, co się przekłada na redukcję tkanki tłuszczowej, co jest ważne dla bardzo, bardzo wielu osób, które próbują w jakiś sposób zmagać się z odchudzaniem wszelakiego sposobu.
Mhm.
Taka jedna godzina treningu w tych butach sprężynowych Kangoo Jumps jest w granicach 800 do 1000 kalorii, więc jest to duży, duży wydatek, ale da się wszystko zrobić.
O, bardzo.
Są do tego odpowiednie ruchy, gdzie raz przyspieszamy, raz zwalniamy.
Czyli generalnie jak ktoś ma problemy z kolanami i chciałby pobiegać, ale nie może, to takie buty byłyby dla niego dobre?
Jak najbardziej, nawet wskazane są, żeby założyć takiego buta i nie martwić się o swoje zdrowie później.
Mhm, mhm.
Jest to całkowicie bezpieczne dla ludzi, więc tak naprawdę zostaje nam tylko przyjść, założyć buty i skakać.
A kto ćwiczy? Czy to są tylko kobiety?
Nie, na zajęcia z Kangoo Jumps, tak jak my tutaj to robimy, przychodzą bardzo dużej ilości oczywiście kobiety, ale na treningu zaczynają pojawiać się mężczyźni, którzy mają bardzo dużą satysfakcję z tych wszystkich ruchów, które tutaj robimy. Mężczyźni ćwiczą, kobiety ćwiczą, kobiety w dużej mierze, dlatego jak jeszcze nie wspomniałam o wszystkich korzyściach, ale poza tym, że redukujemy swoją tkankę tłuszczową, to również to się przekłada na zmniejszenie celulitu, na ujędrnienie skóry i perfekcyjne podkreślenie pośladków i wzmocnienie ich.
Mhm. Mhm. O. Okej, a jakie są programy treningowe?
Programów treningowych mamy dużo, zarówno dla nas, dla dorosłych osób. Podstawowym programem, w którym weźmiesz za chwilę udział, jest to Kangoo Jumps Power, w którym uczycie się podstawowych kroków.
Mhm. Mhm.
Tych kroków jest niewiele, z tego się uczymy podstawowych kombinacji kroków, co się też przekłada na to, że trochę zaczynamy trenować swoją pamięć, bo tę podstawową choreografię wypadałoby czasami zapamiętać.
Mhm. Mhm.
Kolejną rzeczą, którą też na takich programach robicie, to zapamiętujecie wszelakie komendy, które Wam pokazuję, właśnie żebyście mogli później samodzielnie pamiętać o tym, co zrobiłyśmy. Programy również są formą taneczną. W momencie, kiedy już podstawowy program nie wystarcza, bo on zaczyna się nudzić, to mamy Kangoo Jumps Dance, w którym mamy bardziej skomplikowane choreografie. Przemieszczamy się wtedy zarówno do przodu, do tyłu, do boku, wykonujemy różne obroty, jeszcze większe podskoki. I jest właśnie też program, który bardzo mężczyźni sobie lubią. To jest program, który nazywa się Kangoo Jumps Kick and Punch i w tym programie wykorzystujemy techniki boksu.
Mhm.
Używamy dużo rąk, używamy dużo wykopów, przeskoków, nazwijmy to szybsze takie podbiegnięcie do przeciwnika i to jest na pewno program, w którym mężczyźni bardzo dobrze czują się.
Mhm. Mhm.
Mamy też jeszcze dwa podstawowe programy, między innymi w terenie, jeżeli robi się ciepło i nie zawsze mam ochotę siedzieć na sali, jest tak zwany program Kangoo Jumps Boot and Camp.
Mhm.
Wtedy bierzemy buty, wychodzimy w teren i wykorzystując różne przedmioty, które możemy spotkać, na przykład ławkę w parku, również możemy ją wykorzystać. I jeszcze to, co jest stworzone dla najmłodszych, to jest program Kangoo Jumps Discovery dla dzieci i mamy właśnie między innymi buty takie cudowne, słodkie, to jest akurat but mojej córki. Dostosowane są buty do wagi, do wzrostu, do wielkości stopy i również dzieciaczki mogą w takim zajęciach wziąć udział.
Na pewno to musi śmiesznie wyglądać, jak człowiek sobie idzie przez ulicę, patrzy, a tam grupa ludzi, <laughs> grupa kangurów skacze sobie, nie?
Tak.
<laughs> To na pewno musi być ciekawe doświadczenie.
To jest ciekawe i tak, ja już kilka razy tutaj w lubelskim terenie wychodziłam z dzieckiem i rzeczywiście oglądał się, niektórzy to robili tak po cichu, ze skrępowaniem, a były też osoby, które wprost podchodziły i pytały się, co to za kosmiczne cudo mamy na nogach.
Każdy się oglądał za wami.
I naprawdę byli zaciekawieni, w tym nawet chcieli od razu próbować, przechodzić.
No, to tak jak ja tak samo właśnie się bardzo mnie to zaintrygowało.
Tak.
A ile kosztują takie buty?
No, parę stówek kosztują, można to zakupić. Jeżeli mam ochotę posiadać swoje własne, prywatne buty, one są do kupienia na stronie internetowej właśnie Kangoo Jumps Poland.
Mhm.
Buty kosztują w granicach 800-900 zł, w zależności od tego, jaki model chcemy sobie wybrać, czy do terenu, czy taki zwykły fitnessowy, czy dla dzieci.
Mhm.
Natomiast jeżeli chcemy uczestniczyć w zajęciach, to nie ma potrzeby kupowania butów.
Mhm.
Ja takim sprzętem dysponuję, więc można przyjść do klubu, wystarczy się zapisać.
I wypożyczyć, tak?
I tak, nawet nie wypożyczyć, po prostu przyjść, zarezerwować buta dla siebie i na pewno zawsze mamy taką ilość butów, że starczy dla każdego.
A treningi ile kosztują?
Jeżeli chodzi o treningi, to w zależności z jakiej formy chcemy skorzystać, czy to jest jednorazowe wejście, czy z karnetu, czy powiedzmy karty profitowe.
Mhm.
Natomiast mniej więcej rozkłada się to koszt w granicach 15-20 zł za taką jedną jednostkę treningową.
Mhm, okej. A czy Polska ma jakieś sukcesy w Kangoo Jumps?
Tak, właśnie udało nam się w 2018 roku zdobyć drugie miejsce na takim największym festiwalu Kangoo Jumps. On był organizowany w Mediolanie.
Aha.
Pojechała grupa dziewczyn, było nas tam w granicach 8 chyba czy 9 osób na scenie i to był taki nasz pierwszy chyba wielki występ i od razu znaleźliśmy się na podium.
Mhm. No to nieźle, bo to jest tak jak, to jest jak taniec, choreograficzny taniec, tylko tyle, że w tych butach.
Same gratulacje.
I okej, no to super.
Tak.
Jeszcze jedno pytanie. To jest, rozumiem, że to jest na licencji. Kangoo Jumps to jest opatentowany w ogóle produkt i chyba w ogóle cała nazwa, tak?
Tak, z racji, tak. Tak, wszystko jest opatentowane właśnie z racji tego, że to jest sprężyna na tym systemie IPS. I były robione badania i żeby to wszystko miało też poparcie takie trochę też i medyczne, zostało to opatentowane włącznie z nazwą i z wyglądem sprężyny, z przyczepem sprężyny do butów, więc całkowicie też mogę powiedzieć przy okazji, że to jest bardzo bezpieczne i dzięki temu możecie przyjść i ćwiczyć.
Mhm. Mhm. No właśnie, są jakieś przeciwwskazania, czy nie ma?
Jeżeli chodzi o przeciwwskazania, to podstawową, tak powiem, grupą kobiet w tym przypadku, powiem, które mają przeciwwskazania, to są kobiety w ciąży. Tak jak na wszystko muszą uważać w trakcie ruchu, z racji tego, że tu jest dużo podskoków, bardzo energetyczne zajęcia, więc to jest grupa kobiet, które w trakcie bycia w ciąży muszą się wstrzymać od tego typu aktywności.
Mhm.
Warto też jeszcze po ciąży przeczekać okres połogu i przyjść najpierw na zajęcia jakieś podstawowe, a później jak już lekarz stwierdzi, że nie ma przeciwwskazań do udziału w mocniejszych zajęciach, jak najbardziej wtedy można przyjść na zajęcia.
Czy tylko kobiety w ciąży, czy ktoś jeszcze?
W ciąży już nie.
Czy tylko kobiety w ciąży nie mogą ćwiczyć, czy...
<laughs> Znaczy, jeżeli chodzi też... Tak, natomiast też powinny zwrócić uwagę na te osoby, które mają problemy, większe problemy z astmą na przykład, lub osoby, które gdzieś Miały większe problemy z układem krążenia, osoby, które może były gdzieś przy jakichś stanach zawałowych.
Aha.
Z racji tego, że to jest, no jednak jest trening energetyczny, tak jak już wspomniałam, jest to wydatek energii w granicach 800-1000 kalorii, więc to są osoby, które raczej są w grupie osób, które no, z tego typu mocnej aktywności nie powinny brać udziału.
No dobrze. Dlaczego zatem Twoim zdaniem tak jak w skrócie warto trenować Kangoo Jumps?
Oczywiście Kangoo Jumps należy ćwiczyć. Wyzwala tak niesamowitą dużą dawkę endorfin, że wystarczy kilka kroków zrobić, kilka podskoków i uśmiech się samoistnie pojawia na twarzach. I w momencie, jak jesteśmy przez godzinę na takim treningu i jesteśmy uśmiechnięci, te endorfiny się pojawiają. Gdzieś w trakcie wytwarzają się pozostałe hormony, na przykład oksytocyna, to my wychodzimy z takiego treningu i już jesteśmy bardziej przyjaźnie nastawieni na inne środowisko, tak? Więc wracamy do domu, wracamy do codzienności i poziom stresu, to jest też kolejna korzyść, która płynie z tego treningu. Jesteśmy bardziej łagodni, bardziej spokojni, łatwiej przechodzimy stresy, które możemy też w ciągu dnia skorzystać. No i też bardzo ważny ten aspekt, o których też już tu mówiłam, czyli no redukcja jednak naszej tkanki tłuszczowej przekłada się na to, że my się też czujemy bardziej pewniej, bardziej spokojniej i siłą rzeczy też rośnie nam taka pewność siebie, tak?
Tak, samozadowolenie, nie?
Samozadowolenie, tak.
No dobrze, wobec tego, tak, fakt to fakt, ja nałożyłam buty, mam wrażenie, że mam w nich 2 metry i od razu mi się humor poprawił, jak ja nałożyłam. Zatem co, idziemy się przekonać i zobaczymy, jak wygląda trening.
Tak jest, pójdziemy na salę i zobaczysz, jak dłuższe teraz masz nogi, automatycznie szczuplejsze, a jeszcze nie zrobiłaś jednego podskoku.
<laughs> Okej, dzięki.
Dzięki bardzo.
A to jest straszne, można się zabić w tych butach. Mam ze 3 metry.
2, do przodu, 4, 3, 2, góra. Tylko bok. Ach, się wyrwały.
<laughs> Zgubiłam się.
Przód i tył. Pięta. Balans. Hop. Balans, tempo. Bieg. Pięta. Hop.
Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was na trening w butach Kangoo Jumps. Zapraszam Was do subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!